Ale widzowie, włączam szybko nagrywanie. Miałem już dzisiaj w ogóle nie nagrywać. Jest już późno, ale nagrywam, widzowie, żeby jak najszybciej wam to pokazać. Bo co to jest znowu? To i to. To wygląda jak jakiś taki ślad. Skrzynka z kośćmi. Wygląda jak ślad i tabliczki. Znowu jakieś tabliczki, znowu ten... Nie wiem, kto to jest, ale mam ochotę już go normalnie zarąbać. Piszę do Palionki, do mojej dziewczyny non stop piszę, no zaraz mnie to strzeli coś. Widzowie, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał. Nie wiem, czy widzieliście coś na filmach, może wy widzicie więcej, jak ja nagrywam, czy może widzieliście go gdzieś, gdzie się czaił, albo mnie śledził, cokolwiek. Przeczytajmy może, zanim Palionka to zobaczy, tylko będę musiał, nie wiem, no zgasiła ognisko i nie jest zimno. A do Palionki wiadomość, jasne. Palionka, zapraszam do siebie, zostaw, <laughs> no beka. Zostaw tych, jak Palionka pójdzie do niego, to ja chyba, nie wiem, no zrywamy. Zostaw tych pacanów, sam jest pacanem i przybądź do mnie, słodka, różowa <laughs> dziewczyno, co? Tego zielonego bęcwała niedługo zabiję, jak dalej mi będzie przeszkadzać i szperać po mojej komnacie. Każdego to się tyczy, ja, no... Nas jest więcej, on jest jeden i tak się zabijemy. Jeśli chcecie załagodzić sytuację ze mną, proszę przynieść mi tonę mięsa pod jaskinię. A kurde. Nie, Palionka, Palionka, idź do środka.
Kolejne pytanie.
Idź do środka.
Nie, ja to przeczytałem i ja właśnie zaraz pójdę do mojego przyjaciela. I musimy mu dać mięsko tutaj ładnie, jak to się robi?
Czy ty jesteś... Chora jesteś, czy...
Mięsko, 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 tonę mięska trzeba przynieść.
My jesteśmy dalej razem, czy nie jesteśmy?
No jesteśmy razem dalej, ale no on tutaj potrzebuje jedzenia, bo on dobrze.
A wiesz, że jak pójdziesz, to my zaraz zerwiemy, wiesz o tym, nie?
Co? Nie no, Palion, no nie przesadzaj, no o czym ty mówisz?
No ale tak będzie, no Palionka, czy ty widzisz, co ty robisz?
Ale dlaczego? O co ci chodzi?
Czemu nie jesteś po naszej stronie, tylko po jakiegoś gościa, którego nawet nie znasz?
No nie, tylko że on tak ładnie napisał i generalnie...
Ładnie napisał, twojego chłopaka nazwał, uwaga, uwaga, Bęcwałem i że mnie zabije.
Ale bo wiesz co, bo on jest...
Nie czytałaś tego? Nie czytałaś? Zaraz się pokłócimy.
Ale to, ała, ale czekaj, Palionie!
Deyv! Deyv, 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 słyszysz mnie? Deyv, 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 Deyv.
Nie, Palionie, zostań!
Halo?
Błagam, pomóż mi, Deyv,
Palion!
Halo?
Cicho, Palionka, nie gadam teraz z tą.
Nie, bo jestem w trakcie, czekaj, bo zmniejszam się, bo mi przeszkadza mój wzrost i ja chcę być mniejszy.
Co ty robisz?
Bo się czuję
Chodź.
Nie, co ty robisz?
gorszy.
Deyv, sprawa jest ważniejsza teraz niż twój wzrost, wiesz, co się dzieje?
Przestań!
Chodź zobaczyć.
Co się dzieje? Nie, kurier?
Jasny gwint, Palionka mnie zdradza, wiesz, co się dzieje?
Nie, nieprawda, nieprawda.
Ja! Z kim?
To są błędy jakieś.
Nie wiem, z tym trollem bagiennym z tej jaskini.
Nie!
<laughs> Serio, taki frajer cię odbił.
Przeczytaj, Palionka, idź do środka, ja chcę z nim porozmawiać.
Nie, ja nie będę.
Przypójdziesz na chwilę do środka, do środeczka.
Ale jestem zła, ale jestem zła.
Sparto.
Dobra, policzymy się.
No, nie mogę.
Palionka, zapraszam do siebie, zostaw tych pacanów i przybądź do mnie, słodka różowa dziewczyna. <laughs> O kurde.
Widzisz to?
Tego zielonego bęcwała niedługo zabiję, jak tak dalej mi będzie przeszkadzać i szperać po mojej komnacie.
No. <laughs> No.
Każdego to się tyczy.
Czyli ciebie też to się tyczy.
O nie. Nieprawda, to jest mój ziombel. Jeżeli chcecie zagodzić się z sytuacji... Dobra, nie walić go, to jest jakiś debil, ty weź, kurde.
Patrz, on chce, żebyśmy przynieśli mu tonę mięsa pod jaskinię.
Dobra, to weźmy tam te tonę kupy mu przynieśmy pod tę <laughs> jaskinię.
<laughs>
Walić go, gdzie jest palionka? Palionka?
Co jest, co jest?
Ale poczekaj, posłuchaj mnie, czaisz, że Palionka chce iść do niego.
No chodź tutaj porozmawiać. Rozmowa sojusznicza.
Co? Ty chcesz tego...
No, bo
Dobra, nie, czekaj.
To jest jakiś żart,
mi się nie podoba.
Mi się podoba?
nie? To jest jakiś żart.
Ej, widziałaś go już? Widziałaś go już?
Nie, nigdy jeszcze, ale wiesz dlaczego? Bo mi się...
I chce się z nim spotkać i wyzywa swojego hopa, że mnie zabije i ona nic z tym nie robi, ona ma to gdzieś,
Nie dacie mi, ach!
No właśnie, no właśnie, jak tak w ogóle można?
ona tam idzie dalej.
Ty się słyszysz?
Prawda, nieprawda, czekajcie, ale czekajcie, dajcie mi się wytłumaczyć.
Słyszysz się, palionka?
Ja chciałabym pójść do niego i wyjaśnić to, że my nie jesteśmy tacy straszni, bo wy wchodzicie na jego terytorium i on jest teraz zły i chce wam zrobić krzywdę.
Ale czy ty nie rozumiesz, że to nie jest jego terytorium w ogóle? Ono nie jest podpisane. To nie jest w ogóle...
No,
Popatrz, chodź Palionka, zobacz, że zdewastował nam ziemię. Popatrz, popatrz, popatrz.
ale...
Zrobił nam dziurę swoją wielką stopą i dał, nie wiem, czy zabił przy okazji kogoś, są tu kości.
Wow! Ale stopa! O nie!
Kurde, to jest straszne.
O nie! To faktycznie...
Dobra, nie, ja powiem tak. Akcja, usuwanie frajera z Palionowa. Bierzemy łuki z ogniem, podpalenie i idziemy mu spalić.
Dobra, i usuwanie śniegu też.
Tak.
Nie czekajcie!
Idziemy mu spalić tą grotę.
Trzeba zalepić te
Idziemy mu...
No jak?
ślady.
No.
No nie róbcie tego, zostawcie, bo może on jest jednak miły, tylko trzeba go zostawić w spokoju.
Palionka, poczekaj, poczekaj, Palionka, przeczytaj to jeszcze raz przy nas, okej?
Nie jest, miły jest.
Przeczytaj to jeszcze raz przy nas, chodź daj.
Dobrze, Palionka.
Posłuchaj, jak Palionka czyta, no? Czytaj, na głos, bo nie wiem, czy umiesz czytać.
Palionka, zapraszam do siebie. Zostaw tych panów i przybądź do mnie, słodka różowa dziewczyno. Tego zielonego będę niedługo...
Nie wyzywaj Paliona!
Co?
Nie wyzywaj Paliona, powiedziała, że Paliona spał.
<laughs> Co mnie wyzywasz, no? Co mnie wyzywasz?
Nie wyzywaj Paliona!
Przepraszam, ja już nie będę...
Nie wyzywaj Paliona!
Nie, to naprawdę jestem tak wkurzona teraz na was. On tutaj może się, dobra, trochę się obraził, trochę się wkurzył.
No.
No i generalnie, no jest wkurzony, no ale to dlatego, że mu wchodzicie.
Tak, wkurzył się, grozi mi śmiercią, grozi nam śmiercią, wszystkim nam śmiercią, oprócz tobie.
Ej, ej, chodźcie do nas na posiadówkę.
Widziałem to, no. <laughs> On nie może stąd wyjść już nigdy.
Wow, ale tutaj dymy.
To jest mój strażnik.
Ale dymy.
To jest strażnik, muszę go nazwać jakoś, bo on tu już przyszedł sam. No przestań, Palionka, go bić!
Masz, masz, masz. Nie no, ale on...
Co ty robisz?
Nie no, dobra, żartuję, ale...
Ej, nie, to jest jakiś żart. Nie, nie dość, że Palionka bije moich kumpli.
Ej, on nie atakuje, patrz, on nie atakuje.
Wow, nie, zginąłem!
Palionka, poczekaj, Deyv, posłuchaj mnie. Palionka bije moich kumpli, chce iść do osoby, która mnie zabiła, czy ja mam z nią zerwać?
No.
To jest, kurde, to jest...
Nie,
To podzerwanie się
Ja bym zerwał.
proszę, nie rób tego, dobra, nie.
szykuje.
Ja bym zerwał i alimenty oskarży.
Nie, Palion, wiesz co, dobra, przepraszam cię, no ja już nie będę, ja naprawdę myślałam, że my się dogadamy z tym kimkolwiek, kto tam jest, ale...
No. Tu weź sobie jeszcze z buty. Co on wychodził, patrz!
Wyszedł? Nie.
On po drabinie się wspinał.
Jak to? Ej, weź go na hachoł, to może go wyciągniemy.
Widzisz?
O!
Widzisz?
O kurde! O kurde, ty dawaj
No.
Da się!
go wepchamy we dwóch. Damy radę, no. Pa! Pa! Dawaj, akcja!
Skacz.
Akcja, wyciągamy golema!
Pcham go, pcham go!
Trzeba go popchać chyba.
Nie, nie wyciągniecie go, no.
Patrz, nie, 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 patrz, popatrz!
Co?
Jest!
Nie, no
Jej!
Jest!
zostawcie mi go tam, jak to jest mój przyjaciel.
Nie! Zostaw go! No nie, no,
<laughs> Dobra,
Dlaczego?
miał dostęp do jedzenia.
dobra, mamy teraz sprawy ważniejsze niż jakiś żelazny gościu, kurde, umieśniony. To rozwalamy. Śnara.
O kurde, ale to było szybkie.
Dobra. <laughs> No, to było szybkie.
Mega szybkie.
Dobra, idziemy do jego komnaty, do tego śmietnika.
To pieczerzy.
Bierzemy mu śnieg i zalepiamy ten ślad tutaj. Chodź.
O, dobry pomysł. A masz śnieg? Aha, dobra, weźmiemy.
Nie mam śniegu. Nie wiem, czy mu dać to jedzenie.
Weźmiemy śnieżek.
Myślę, bo zgniłe mięso mogę mu dać akurat, bo to zgniłe mięso to mi się nawet pozbył.
Ja mam dla niego jedzenie, ja przyniosłam.
I przy okazji może by na nas lepiej popatrzył, ale i tak jest...
Ale nie dawajmy mu jedzenia, stary, ty chcesz go jeszcze, kurde, karmić? On ma stąd wyjść z Palionowa, a nie, ty jeszcze go będziesz dokarmiał.
Ale ja bym mu to dał, żeby popatrzył na nas lepiej, ale
Ale żabka, żabka. Ale jak my mu damy jedzenie, no to wtedy on się wyniesie, nie?
Czego? A, wyniesie, będzie trzeba jeszcze więcej, kurde, widać, że to jest jakiś niedogodzony typ.
Też możliwe, też możliwe.
Ja bym go w ogóle, kurde, zbombardował TNT.
Też. Też możliwe, no.
Nie, no nie rób tak.
Wziął łuk i go zastrzelił. Denerwuje mnie to, co tu leży.
No.
Jakby ciebie zbombardować TNT, to by było ci fajnie, czy nie fajnie? No nie fajnie.
Ja się nie wkładam na niczyje...
A, tak, kolejne ślady tu są.
Lepimy to, koniec, koniec, kurde,
Wow.
Kolejna skrzynka, nie, to już nic nie ma.
świąt.
Dobra, chodźmy do jego.
Ale zaraz, to wygląda trochę jak taka stopa, nie?
No bo to jest chyba stopa, prawda? No tak ślad wygląda, prawdopodobnie przynajmniej.
Ale skoro czekaj, tutaj zrobił pierwszy ślad.
Patrz, kolejny!
Jak to?
Kolejny!
Jaki on musi być wielki,
Dużo tego jest?
Ile on
Aha.
jak takie duże ślady.
udeptał tego, lamus.
Kurde, koniec święta lasu, trzeba go zabić.
Oj, przepraszam, palionka, przepraszam, nie chciałem.
Ja rozumiem, to przez to, że ja się zadaję. No dobra, rozumiem.
<laughs>
Co? Co?
Nie, nieważne, nieważne, jest mi smutno po prostu.
Ja się nie zrozumiałem, nie wiem, nie.
Kolejny ślad!
Jak to?
Huh!
To już jest trzeci, to już jest trzeci.
Ale on musi być duży.
Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej.
Mam dwa serduszka. Żabo jedna.
<laughs> Ile masz?
<laughs>
Dwa.
O, no to nie kolorowo.
Patrz, kolejny ślad, no ja nie mogę. Dobra, zalepiamy to. Kasztan.
Ale to jest w ogóle śnieg, weźmy jemu śnieg, weźmy od niego. A czemu to jest tak zabarykadowane?
Rozwalam.
Kasztany!
Nie ma, palionka, ja mu to niszczę, mam to gdzieś.
Kasztany!
A. Ej, czemu to było tak w ogóle zabarykadowane?
Nie, nie!
Tak nie było.
No bo on się zabarykadował i prosił, żeby tego nie niszczyć. No to ja mu to niszczę, nie?
Nie, no właśnie nie możemy mu niszczyć tego.
Co za typ w ogóle?
Czemu to
Ale
Jak to nie możemy?
jest?
Właśnie zniszczyłem.
on jest ten, jak to się nazywa? On jest chamski.
Palionka, czy ty możesz przestać być po jego stronie?
<laughs>
Zaraz naprawdę się zdenerwuję.
Ale ja nie jestem, ja jestem po waszej stronie, tylko nie chcę, żeby ten ktoś rozwalił nam Palionowa całego.
Mam pomysł, jak uprzykrzyć mu życie.
To powiedz na niego, że jest śmieciem.
Mam pomysł, jak uprzykrzyć.
Powiedz, że jest śmieciem ten typ.
Nie no, nie możesz, nie można tak mówić o nikim.
No i chyba nie jesteś moją dziewczyną w takim razie.
Ej, daj mi tu kolca.
Ale nie!
Patrz to, patrz, uprzykrzę mu życie, zobacz. <laughs> Hehe, się zdziwi frajer, jak będzie chciał się położyć do łóżka.
<laughs> Tak jest.
A, walić go!
Dobra, zbieramy trochę śniegu, weźcie sobie trochę śniegu. Ja mu to w ogóle dam do łóżka, już nie wejdzie tutaj lamus.
Dobra.
Jakim cudem on robi takie ślady i mieszka w takim namiocie?
Bardzo mu dobrze tak. Mi się wydaje, że ten namiot to jest jakaś podpucha, wiesz? Mi się wydaje, albo te stopy to jest, nie wiem, coś tu jest podpuchą, coś się nie zgadza.
Ja nie wiem.
Ja nie wiem. Chodźcie, chodźcie.
Ach.
Zalepmy te ślady.
A może to jest w ogóle wielka stopa? Czekaj.
A, Palionka, czemu ty go chronisz cały czas? Mnie to zaczyna...
Palionka, szybkie pytanie. Masz teraz 2 tony mięsa.
No.
Co robisz z tą toną mięsa?
No, to jest ciężkie pytanie, no.
No co robisz?
No zastanów się, zastanów się. Co robisz z toną mięsa? No teraz wiesz, budzisz się rano, masz tonę mięsa w ekwipunku.
No.
Co robisz?
No chyba bym mu albo zjadłabym, no nie wiem w sumie.
Wiesz, jaka jest poprawna odpowiedź? Powinnaś dać swojemu chłopakowi, mi przede wszystkim też i trochę tobie by może jeszcze zostało, ale nie jemu dawać.
No właśnie.
No.
A czemu wam dać mam, jak nie rozumiem tego. Palionowi to ja rozumiem, ale tobie?
No <laughs> bo to jest darowizna za to, że cię dobrze traktujemy.
Darowizna, palionka, ty przestaj, ja nie wiem, jakiś kasztan mnie wyzywa i chce mnie zabić, a ty mówisz...
Kasztany!
<laughs> Ale jesteś śmieszna, palionka.
Ale ty masz, palionka, dobre poczucie humoru.
Kolejny. To jest ślad? Nie, to jest wybuch. I są tu jeszcze gdzieś ślady?
Kurde, jak to jest, że ja mam netherite'owy miecz i ja mam pająka na 4 hity? To się coś nie zgadza.
<laughs> Gdzie są jeszcze ślady?
To jest coś niemożliwe.
Bo to są zmutowane pająki.
Tutaj.
Gdzie?
Tutaj.
Gdzie tutaj?
Ślad. Ślad.
Nie, no to jest wybuch creeper chyba. A możemy zakleić.
Ślad tutaj. Tutaj. Mam ślad.
O nie, maluszek!
O! Jak ja go nie zauważyłem, co jest?
Mam ślad.
Masz ślad, dobra, to jest...
Turuję.
Proszę cię, pół serduszka, pomocy!
To sobie poradź sama, nie? O, dobra.
<laughs> Palionka, ja będę cię bronił tylko wtedy jak przestaniesz tak gadać o nim.
Będzie potrzebny.
Cza! Dobrze, przepraszam.
Nie, Palionka, prawda jest taka, że wyobraź sobie, Palionka, sytuację, że pojawia się nowa dziewczyna na Palionowie i Palion z miłą chęcią by jej oddał wszystkie jedzenie, całe
Tu też jest ślad!
No, ale czekaj, ale bo tu...
jedzenie, by sobie tym nie chodził.
<laughs> No właśnie.
Chciałby się zmitupować.
Nie, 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 to tak nie wygląda.
Co to jest? Gdzie tu są zasady moralności w tym związku? Ja się pytam, co ty sobie
No.
Nie, to tak nie działa, to się nie zgodzę.
wyobrażasz, kobieto? No to ja bym zerwał.
Co? Dobra, nie, no Palionka, ja poczekam, aż się ogarniesz, ale jeżeli się nie ogarniesz, to będzie ciężko.
No właśnie.
Jest mi przykro.
Ale ja jestem fajna, ogarnięta.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie i przemówcie palionce do rozsądku, może palionka zrozumie. Błagam.
Przecież ja chcę dobrze, przecież ja chcę dobrze dla wszystkich, no.
Jak dobrze, ty chcesz źle dla każdego.
A, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Weźmy te kości, zanieśmy tą <laughs> Dobra, wziąłem kości i wziąłem skrzynkę.
Ała!
Ta skrzynka, która tu była, weźmy, zanieśmy pod dom i to będzie to jedzenie.
No dobra, dobra, o!
Wkurzymy śmietnika, nie ma, wkurzymy
I
No tak, zróbmy tak.
śmietnika.
napiszmy mu, dostawa pysznego
Kurde, sza, jest ciemność.
skrzydełek dostawa, tak mu napiszmy. I wiesz, że będzie miał tak myślikać, to nie powie <laughs> jedzenie.
O, o. No. Kurde, jak ta sza atakuje agresywnie.
Ja nie mogę wskoczyć, nie niż tego, kurde.
Hop, hop.
Ej, przepraszam.
Hop, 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 hop.
Spadłem na 10 bloków niżej. Fajnie, że się podsadzacie, kurde, śniegiem, a nie pomyślicie o koledze z tyłu.
<laughs>
Zaraz się będziesz szabić.
Nie będzie mnie bić, bo ja przed chwilą spałem.
O, ale dostał ciosa, dobra.
Do ciebie będzie.
Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Trzeba wkurzyć troszkę go bardziej, bo już mnie zaczyna drażnić.
Kurde, symulator wchodzenia.
Chłop mi grozi śmiercią, a nas jest, kurde, jeszcze jest Milki i Tost, przecież nas jest tak dużo.
Ej, apeluję o zbudowanie kolejki na tą górę, bo to jest symulator wchodzenia póki co.
No, <laughs> no, to prawda.
Tak, ja jestem też.
Idę.
Trzeba, ogarniemy coś takiego, no. O, lecimy. Troszkę nas zostało tam wcześniej.
Tu jest kawałek podłogi.
Dobra, chodźmy.
Ma ktoś jedzenie?
Mam.
Ja mam troszeczkę.
To daj mi.
<laughs>
Ale jak poprosisz?
<laughs>
No to daj mi. Ała, kurde. Dobra, chodźmy.
Rzeczywiście. Da się w ogóle przeżyć z tego?
Kurzymy tam. No mi wzięło półtorej serca.
No nie, co za...
Ja nie mogę, palionka. Dobra, ona przybiegnie.
Ale to przez niego.
Że ona się poślizgła i zginęła. No ja nie wiem w ogóle, co ty masz za dziewczynę, nie? Jak ja bym...
No, nie dość, że jeszcze lubi innego, to...
Kurde.
Dobra, tutaj dam mu nawet na środku.
Łapiać się Majda, no ja nie mogę. O no, co robimy?
Dobra, robimy tak.
Dobra.
Daję mu te kości. Piszę, uwaga, uwaga, smacznego lamusie.
Napiszę pa, pa, pa.
Super, dogadaliśmy się z nim. Idziemy stąd, idziemy.
Zobacz, zobacz, zobacz. Pyszne świeże jedzonko.
A żeby mu było trudniej, obkrążę to tym, będzie to musiał zniszczyć. No.
Tak, jeszcze...
Dobra. Pyszne świeże jedzonko.
Jeszcze ten...
Dobra.
Jeszcze... Mikstura na noktowizję! Dobra.
<laughs> Co? Jak powiedziałeś tak, jaki super bohater. Ona tu przyszła? Gdzie ona jest?
Nie, ona już została.
Jestem tutaj.
Już się chyba jej nie chce.
O, i biegnie, dopiero przybiegła.
Nie, jesteś najgorsi.
Wszystko zrobiliśmy już, palionka.
Ja nie mogę.
Nie wiem, jak ty
A Palionka, musisz
Jak to?
chcesz tu zejść.
doskocz tu, no szybko chodź, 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 chodź.
Czekaj, czekaj, okej, skoczę. Wow, ała!
Kurde.
Dobra, chodź, palionka, chodź już na to na
<laughs> Dobra.
No idę, idę.
palionowo, bo... I przestań być po jego stronie, bo to drażni mnie, nawet widzowie będą zdenerwowani na 100%. Przestań.
Kurde, mój scroll w myszce jest tak beznadziejny. Co ty robisz? No, <laughs> dlaczego to zrobiłeś?
Ale czemu tak brzydko robisz? Nie, nie bijcie się, przestańcie się bić!
Czemu tak chcę? Ja się chciałem spytać, dlaczego w ogóle tak robisz, nie? Bo ja się wiem, już teraz nie zdążysz, już po ptokach.
<laughs> Kurde!
S, S. A wiesz co ja robię? Ja sobie tu robię most. O nie! Co ty robisz?
Nie strzelaj go z łuku! Nie strzelaj go!
Dobra, nie, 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 nie ma szans, nie ma szans. Zobacz, patrz, S i sobie, aha, łatwo.
Kurde!
<laughs> Raz, łatwo, łatwo, ale jest mistrzem uników.
Kurde! Kurde!
Mistrzem uników, zobacz.
Jest!
Ała! Nie, nie trafisz, dobra, nie, nie możesz mnie trafić, bo strzela.
Nie, przestań strzelać, nie strzelaj!
O, nie, grubo nie.
Jest! Jest! Strike!
Nie!
Ale się wysypał!
Strike!
Nie!
Ale ty miałeś rzeczy, kurde, ile ty się rozsypałeś. Dobra, widzowie, Deyv przyjdzie po siebie.
No cały ekwipunek.
Poczekamy na Dave'a, zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie. No i wpadajcie oczywiście do Dave'a, nie? Na kanał. Trzymajcie się i śledźcie, co się dzieje u wszystkich. Na razie.